Czołem, z tej strony Tomek Dobosz z GildiaTV. Witam Was w kolejnym materiale. Dzisiaj nie będę nic recenzował, dzisiaj otworzymy sobie grę. Jest to Space Empires cztery X od G M T Games. Jej projektantem jest Jim Crohn. No dobra, zobaczmy, co jest w środku. Pudełko jest całkiem spore i dość ciężkie. A mam mój zaufany, zakrzywiony nóż, więc lecimy z koksem. Spróbuję być... Okej. To już wiecie, nie ma odwrotu. Jak będą jakieś pomyłki albo coś, to koniec. Dobra, zdjęta folia. Ciężko schodzi pokrywka. Okej, zeszło. Odkładamy na bok. Jest sporo woreczków, to bardzo fajnie, że, że tego jest coraz więcej. Mamy instrukcję e, papierowa. Ile ma stron? szesnaście stron. Ciekawe, czy słyszycie kota w tle, <clears throat> który stoi pod drzwiami i drze pyska, że nie pozwala mu wejść. Dobra, nieważne. Mamy scenario book. E, też ma szesnaście stron. Ciekawy. Cisza, kocie. Oho. To jest coś, co może odstraszyć wiele osób pewnie. Mamy tu mm, karty Ship Technology Sheet, e, czyli karty technologii statku. Tutaj są karty produkcji. Więc jak widzicie, to jest e, będzie bardzo mocna, bardzo skomplikowana gra. Tutaj mamy Player Reference Sheet, play, to jest Research Card z tej strony. Cztery sztuki. No i zaczyna się festiwal tego, co jest zwykle w grach G M T, czyli tokeny, tokeny, statki, tokeny, kolejne tokeny, tona tokenów. I dalej mamy tokeny. I jeszcze są tokeny. I teraz mamy kostki, cztery dziesiątki w woreczku. I jest plansza. A plansza, czekajcie, ok, otworzę pudełko. Te tokeny tu. Hop. No dobra, zobaczmy, czy uda mi się kawałek planszy. O, duża plansza jest. Słuchajcie, plansza jest spora.
Okej. O! Tak wygląda mniej więcej plansza z heksami. No. Okej. To wiecie, co było w środku Space Empires. Jeszcze. Ta, ta. To ja teraz e, będę starał się to ograć. Słuchajcie, powiem szczerze, jestem troszeczkę przerażony tym, co tu jest i tym, co będzie mnie czekało, ale nic, nie dam się. Space Empires cztery X. Czekajcie na recenzję, bo no nie powiem, że niedługo, ale jak tylko to ogram, to na pewno się pojawi. Ok, dzięki wielkie, do zobaczenia.